Początkowo byłam bardzo zestresowana. Pierwszy start był lekko nieudany właśnie przez stres, ale czym dalej, tym coraz bardziej się rozkręcałam. Myślę, że gdyby zawody trwały jeszcze parę dni, to mogłam popłynąć jeszcze szybciej. Wiedziałam, że mamy szansę na ten rekord Polski. Bardzo mi zależało, <laughs> może dlatego też taka szybka zmiana sztafetowa w moim wykonaniu. Rekord pobity. Uważam, że bardzo szybkie pływanie wszystkich czterech dziewczyn i jestem naprawdę bardzo zadowolona z tego startu, całej sztafety. Myślę, że bardzo. Dzisiaj wyjątkowo czułam wsparcie rano. Ania Dowgiert bardzo nas dopingowała rano. Tak trochę nas rozluźniała przed startem, pozwoliło nam to zachować spokój i dlatego weszłyśmy do finału. Wydaje mi się, że to też miało duży wpływ. Teraz wydaje mi się, że dwa tygodnie aktywnego wypoczynku, inne sporty. Potem na początku września myślę, że wracam do wody, do pływania i planujemy z trenerem obóz za granicą w drugiej połowie, połowie września.